No i czas na drugi bieg rundy finałowej. Przypominam, zwycięzca przechodzi do ścisłego finału, w którym walczyć będzie każdy z każdym. Aleksander Schulz i Piotr Błaszczak na taśmach. Panowie gotowi?
Ready, set.
I Aleksander Schulz trzydzieści cztery sekundy, a tak dokładnie mniej. Maciej tutaj mierzy czas zawodów. Mały błąd tam się wkradł na telebimie. Mamy trzydzieści jeden sekund i dziewięćdziesiąt trzy setne. Aleksander Schulz jest drugim ścisłym finalistą. No ale my oczywiście Piotrka cały czas dopingujemy, moi drodzy. W Polsce slackline to bardzo młoda dyscyplina sportu, która tak naprawdę zrodziła się mniej więcej w dwa tysiące szóstym roku, kiedy to po raz pierwszy na polach mokotowskich rozstawiono takie liny i zaczęto je popularyzować. Wtedy to właśnie Jan Gałek.